Witajcie kochani, dzień dobry. Witam Was na kanale Zielony Listek. Ponownie jest mi bardzo miło, że jesteście ze mną. Z tej strony Paulina w koszulce z botaniki.pl. Przypominam Wam tylko, że jest jeszcze aktywny kod rabatowy, który możecie wykorzystać na stronie botaniki.pl. Więcej informacji w opisie. Natomiast ja się tutaj z Wami dzisiaj witam z przepyszną kawką, którą piję u mojej mamy. Mamy tutaj dzisiaj inny kadr, jak widzicie. Mam nadzieję, że Wam się spodoba. Trochę mam rozjazd w grafiku z filmami, ponieważ właśnie trafił nam się taki wyjazd do rodziców. Chcieliśmy, żeby jeszcze dzieciaki skorzystały z tej pogody u dziadków właśnie poza miastem. Stąd też kilka kadrów na początku filmu. Myślę, że to była miła wstawka dla Was. Może na koniec jeszcze coś mi się uda skręcić z roślin z ogrodu. Natomiast do tej pysznej kawki dzisiaj przygotowałam dla Was unboxing dwóch paczek. Jedną paczkę w ogóle zabrałam, jak pakowaliśmy się do wyjazdu. Akurat kurier zapukał do drzwi, kiedy wychodziliśmy z naszymi bagażami i po prostu zabrałam tą paczkę tutaj do rodziców, a kolejna paczka przyszła dosłownie przed chwilą, czyli w czwartek około południa. W jednej paczce nie ma hoi, w drugiej paczce są same hoje, dwie sztuki, takie trochę bardziej perełkowe. Także myślę, że nie pozostaje mi nic innego niż napić się teraz tej kawki i zaprosić Was na unboxing. Dobra, kochani, mam tutaj dwa kartony. Jak widzicie, jeden jest malutki, ten co dzisiaj przyszedł, no i jeden duży, który został dostarczony do mnie wczoraj. Zaczynamy od tego małego. Tutaj się znajdują właśnie dwie perełkowe hoje. Perełkowe hoje. Brzmi to zielonolistkowo. Opadły mi oczywiście nożyczki. Trochę tutaj musiałam, słuchajcie, zmienić oświetlenie w aparacie, bo nagrywam blisko okna i wyszło piękne słońce. Oczywiście ja się cieszę z tego powodu. Mam nadzieję tylko, że wcześniejszy materiał nie został prześwietlony. Hoje znajdowały się tutaj w takim, słuchajcie, woreczku. No i są to takie odmiany, które obserwowałam już od jakiegoś czasu na grupach, ale były bardzo drogie. Teraz Trafiła mi się okazja u osoby, która wyprzedawała swoją kolekcję i po prostu no, skusiłam się, bo chciałam je mieć. Chcę je uprawiać u siebie. Pierwsza hoja, kochani, to jest hoja Rinci Borneo. Sami możecie zobaczyć, jakie ma przepiękne, takie lekko atłasowe, matowe liście. Trochę mi przypomina angulatę, tylko że ma inny kształt i słuchajcie, ma też większe ciapy tego spleszu. Także to jest pierwsza hojka. Ładna sadzonka, jest już ukorzeniona wstępnie, dlatego no, myślę, że tu nie będzie z nią większego problemu. A kolejna hoja, powiem Wam, jestem tutaj zachwycona podwójnie, potrójnie, po stokroć, bo to jest hoja wymarzona moja, która też no, chodziła tutaj w niebotycznych cenach. Mi się o 1/3 udało upolować taniej. Jest to krzyżówka hoi Finlaysonii i Daikeye, nie pamiętam jak to się wymawia, Splash. Ta druga hoja swoją drogą też bym kiedyś ją chciała mieć. No ale to jest hoja, moi drodzy, Svetlana. Zobaczcie, jakie to jest przepiękne, jaki ten liść jest ogromny. Piękna sadzonka <laughs> mi się trafiła. Zobaczę tylko, ten liść też tutaj chyba był w ukorzenianiu, z tego co pamiętam. Tak, są pierwsze korzenie. No, jak wrócę do domu, to posadzę sobie to gdzieś, nie wiem, czy do perlitu, czy do takiego ponu. Natomiast tutaj u mamy po prostu sobie te hojki wylądują do kubka z wodą. I na podróż powrotną, która trwa około 1,5 godziny, no to też sobie do tego worka je spakuję na mokro, bo te młode korzonki, pamiętajcie, że zawsze wysychają w mig. Trzeba od razu je zabezpieczyć w czymś wilgotnym. Dobra, więc pierwsza paczucha odpakowana. Świetnie. Jestem zadowolona. Cieszę się. I teraz biorę się za ten duży karton. Rozpakuję go. Nie wiem, czy mówiłam Wam, skąd ta duża przesyłka do mnie przyszła. Jest to przesyłka z e-tropików. Moi drodzy, kilka fajnych cen na wyprzedaży mi się tutaj trafiło i nie mogłam nie skorzystać. Tym bardziej, że znalazły się tam rośliny, które też mi się od jakiegoś czasu podobały. Fajnie, bo ten duży karton, zobaczcie, z wypełnieniem przyda mi się do wysyłki paczki dla pierwszego z moich patronów, który weźmie udział w losowaniu roślinnym. Nic się nie zmarnuje, zobaczcie, przesyłka jest zapakowana na sztywno. Są tutaj 3 rośliny.
I zacznę od pierwszego ruloniku. Będzie to syngonium. I jako pierwszą, kochani, roślinkę pokazuję Wam przepiękne, przegęste syngonium Milk Confetti, czyli jasno-seledynowa blaszka liściowa z takimi różowymi piegami, takimi wariegacjami różowymi gdzieniegdzie. Te wariegacje oczywiście mogą być ładniejsze, może być ich więcej, jak zapewnimy roślince odpowiednie warunki. No i tutaj mnie skusił mnie stosunek ceny do wielkości rośliny. Jakość też jest ok. Widziałam tutaj kilka, tak, jest tu jakaś tam pajęczyna, ale to jest jakiś pajączek, bo na pewno nie przędziorek, który swoją drogą też jest małym pajączkiem, ale nie widzę tutaj żadnych oznaków żerowania przędziorka na roślinie. Także spokojnie. No nie, czekajcie, coś tu jest. Reszta liści ok, ale na tym liściu znalazłam mega takie skupione kropeczki pomarańczowe właśnie w zagłębieniach, tam, gdzie są żyłki liścia i to mi nie wygląda na przypadkowe. Nie wiem, czy wy to zobaczycie też, no muszę się temu przyjrzeć po usunięciu liścia na pewno. Jest tego sporo, przynajmniej ja widzę tutaj, wiecie, w tych właśnie żyłkach. Czy to by mógł być przędziorek? Przędziorek mi się kojarzy raczej właśnie z... Będę musiała to dokładnie pooglądać. Na razie odstawiam na bok. Dobra, idziemy do kolejnej rośliny. No, szczerze powiedziawszy, na zdjęciu to te sadzonki wyglądały mega gęsto. Ojejku, nie, no nie, to jest roślina w ogóle, która jest po pierwsze anorektyczna. Zazwyczaj jak się cieszę z tych unboxingów, to tutaj jest tragedia. Ja mam to postawić na półce? Przecież to się nadaje tylko do pocięcia i jeśli się ukorzeni, to spoko. No i słuchajcie, dostałam alokazję Chantieri, coś takiego, która ma przędziora. A wiecie co, no podobała mi się ta alokazja, ale... Przytulić?
Tak.
To jest aparat. Chodź, synusiu, przytul się. Dzień dobry, moi drodzy, nagrywam już do Was z domu. Wróciłam, postanowiłam dograć jeszcze tutaj drugą część tego odcinka w postaci ulubieńców lipca. I słuchajcie, czeka jeszcze jedna paczka, bo nie mogłam sobie odżałować tego Cebu Blue. I zamówiłam dwa pnącza od prywatnej osoby, po prostu z grupy, która gdzieś tam wyprzedawała swoją kolekcję.
Zaraz sobie porównamy te dwa okazy, odpakujemy tą paczkę, ale najpierw chciałabym Wam pokazać, jakie rośliny zaskoczyły mnie najbardziej w lipcu. I słuchajcie, na pierwszy rzut oka przygotowałam tutaj do pokazania Wam piękną roślinę. Jest to anturium. No i ja to anturium otrzymałam od Eroid Market z Indonezji. To był ten import majowo-czerwcowy, już nie pamiętam dokładnie kiedy. I przyszło do mnie z tym liściem, który tutaj widzicie, oraz z tym. To są dwa liście, słuchajcie, importowe. Ukorzeniło się pięknie. Jak pamiętacie może z unboxingu, miało naprawdę niewiele korzeni. Natomiast tutaj ono zaszalało bardzo fajnie, w dobrym <laughs> kierunku w każdym razie. No i to jest, słuchajcie, najnowszy liść, który jeszcze rośnie. Będzie na pewno większy od tych poprzednich. Jeszcze Wam nie wspomniałam, to jest Anthurium Green Mamba, czyli krzyżówka Anthurium Magnificum Verde oraz Warocqueanum. Bardzo ciekawa. No i po tym liściu tutaj już naprawdę widać, że to będzie ciekawa roślina, bo no, jest ten liść podłużny, ma piękne nerwy, takie bardziej po Magnificum, ale ten kształt liścia jest faktycznie wydłużony. Robią mu się przepiękne uszka, no i przede wszystkim jest przepięknie aksamitna ta roślina, jak możecie tutaj widzieć w świetle LEDów z regału, który stoi naprzeciw. Przepięknie się ona mieni, no i ten liść tutaj naprawdę mnie bardzo, bardzo ucieszył, zachwycił. Nie mogę się doczekać już kolejnych liści, które będą coraz większe i większe. Naprawdę przepiękna roślina. Nic dziwnego, że znalazła się w ulubieńcach, prawda? Teraz tutaj niech do centrum uwagi niech wiedzie sobie hoja Sunrise. Jest to jedna z tych bardziej popularnych hoi, ale jednocześnie, moi drodzy, bardzo, bardzo wdzięczna roślina, praktycznie bezobsługowa. Uprawiam ją z takich dwóch niedużych sadzonek, może pamiętacie, no sama nie wiem, jak ona się tutaj tak bardzo samoistnie zagęściła. W sumie to ucięłam ją tylko raz dla Klaudii, jak miałyśmy wymianę, a tak to po prostu rosła sobie sama. Tym bardziej się tutaj nią zachwyciłam, jak wyjęłam ją z osłonki, słuchajcie, i przywitał mnie taki tutaj gęsty busz, zwłaszcza z tej strony. No bardzo mnie to cieszy, że ona tak ładnie rośnie. Rośnie sobie nadal w hydroponice, w takim zestawie Leni. Niestety ten wskaźnik mi tutaj nie działa, tak prezentuje się z tyłu. Jest na tej podpórce mniejszej, która wcześniej była zamontowana przy hoi Australis Lisa. No, tam jakiś żółty listek zobaczyłam. No to się zdarza, słuchajcie, takie listki jak przy każdej innej roślinie. No i ta hoja tak pięknie rośnie, że po prostu nie mogła się nie znaleźć w ulubieńcach lipca, bo tak naprawdę właśnie na przełomie czerwca i lipca zaczęła się tak pięknie zagęszczać. Także chwilowo ją odstawię tam w głębi.
Naszej tutaj kompozycji, bo teraz wjadą do centrum uwagi kolejne dwie piękne hoje. Tak naprawdę są to hoje jako jedna, ale mam je w dwóch doniczkach. No i mowa tutaj o hoi Bella Louisbois, czyli tej z wariegacją wewnętrzną oczywiście. A jak widzicie, te hoje mam od Mateusza z Roślinnej Dżungli, kupowałam je u niego na Allegro. No i zobaczcie, jak pięknie się rozrastają w witrynie. Tutaj te liście zwłaszcza zrobiły się bardzo duże. No, nie wiedziałam <laughs> nawet, że Hoja Bella może takie duże liście produkować. Myślałam, że właśnie zawsze takie drobniutkie. Natomiast bardzo pozytywnie mnie ona zaskakuje tempem wzrostu. Przyrasta bardzo szybko. Tworzy bardzo efektowne kaskady kolorowych listków. Jestem z niej dumna, bo przychodziła mi ona raczej właśnie po takiej małej gałązce pojedynczej, a dzięki cięciu gdzieś tam mi się fajnie porozkrzewiała. No i jak myślicie, chyba powinnam je posadzić razem do większej doniczki. No aktualnie w kubkach dwóch lepiej mi się ją uprawia, bo nie zajmuje tak dużo miejsca w witrynie. Natomiast już myślę poważnie o tym, aby posadzić ją do jednej doniczki. Teraz po tej ferii barw i kolorów przyszedł czas na roślinę może trochę niepozorną, ale nadal bardzo przeze mnie lubianą. I słuchajcie, to jest patyczak. Patyczak mój ulubiony właściwie, bo jest to patyczak Pilokarpa, który posiada takie białe włoski i jest jego kolor taki, jego kolor zieleni jest taki dosyć przygaszony, ale on w końcu zaczął produkować u mnie te palczaste, słuchajcie, rozgałęzienia. Ja go mam naprawdę z bardzo małej sadzonki i długo czekałam, aż zacznie rosnąć, a teraz zrobiła się z niego, no bym powiedziała, nawet taka emeczka, czyli rozrasta się. On sobie wisi w takiej doniczce wiszącej, dlatego jest tutaj teraz w samej produkcyjnej doniczce. No i naprawdę się pięknie rozrósł. Ja mu tutaj wróżę wiele. Nie sądziłam, że z takiego maluszka, jakiego kupiłam kiedyś w Obi za 12 zł czy za 9, no to wyrośnie mi, słuchajcie, taka fajna kępka, oby tak dalej, bo bardzo mi się ta roślinka podoba. No i moi drodzy, ostatni, piąty ulubieniec na dzisiaj to jest Philodendron Cream Splash. To jest sadzonka od Damiana z Zielonego Okna. Zobaczcie, jakie przepiękne on tutaj ma wybarwienia i tak naprawdę dopiero mi zaczął tak ładnie rosnąć, jak go posadziłam osobno do jego własnej, chciałam by powiedzieć doniczki, ale przecież to jest kubeczek. Także no, on mnie tutaj naprawdę zachwyca. Ilekroć podchodzę do witryny, to tutaj widzę przepiękne liście z takimi, słuchajcie, wybarwieniami Na ciemnej zieleni jest pośrodku taki limonkowy pasek, a do tego jeszcze fajny kremowy kolor. Że ta roślina tutaj jest naprawdę piękna, taka kontrastowa, zwraca na siebie uwagę, więc też trafiła do lipcowych ulubieńców. No dobra, to teraz na koniec filmu przyszedł czas jeszcze na odpakowanie tej paczki z dwoma pnączami, więc biorę się do roboty. Zobaczcie, kupiłam sobie niewielkiego, pięknego mikansa. Mam sadzonki, słuchajcie, od mamy, ale no, na pewno będę sobie nimi chciała raczej zagęścić tą roślinę niż wiecie, hodować nową. Ta tutaj jest taka fajna, gęściutka u góry, no można postawić na półce i się cieszyć. Będę na razie tutaj szalała z przemieszczaniem tych roślin po domu. Najpierw będzie trzeba to ogarnąć w tym kartonie. No a tutaj, moi drodzy, zapewne pamiętacie zapowiadane niedawno Cebu Blue. Też się trochę ziemi posypało. No, wszystko jest super, tylko tu zabezpieczenie nie było za fajne. Zobaczcie, jaka piękna, ładna, gęsta sadzonka. No, wygląda naprawdę ładnie, bo przede wszystkim jest gęściutka, a nie taka, słuchajcie, anorektyczna, jak tamta roślina z etropików. Etropiki na koniec się zachowały bardzo w porządku, bo ja oczywiście do nich napisałam, jeszcze Wam nie wspomniałam, że zgodzili się na zwrot roślin do nich. Ale słuchajcie, jako że wyjeżdżałam z dziećmi, przemieszczaliśmy się, to nie miałam za bardzo do tego głowy i odpuściłam. I domówiłam sobie, słuchajcie, takie ładne okazy. Oczywiście muszę umyć pod prysznicem, bo są całe w ziemi, ale jestem bardzo zadowolona. Także Epipremnum Cebu Blue wyląduje sobie na tej makramowej półeczce jako czwarta roślina. Pokażę Wam niedługo efekt. Natomiast w tym miejscu chciałabym Wam bardzo podziękować za uwagę, za to, że byliście ze mną w tym odcinku. Wszystkiego dobrego dla Was, kochani. Trzymajcie się ciepło i do następnego odcinka już niedługo. Pa, pa!